No i powoli opuszczamy to miejsce. Przewinęło się przez nie trzy osoby i to dziś, ostatniego dnia. Dwie pierwsze szły razem, to były dwie panie, które zbierały w takie chusty. Po prostu chrust, drewno na opał. Mega dziwne, butla z gazem 26,5 litra kosztuje tutaj w przeliczeniu na nasze pieniążki około 21 zł. Przypominam, 26,5 litra to jest takie nasze, no nie wiem, 12 kg pi razy oko, czyli troszkę większa butla za 21 zł, a mimo to chyba ich nie stać, bo no chodzą 2-3 km, tak mniej więcej tutaj do najbliższych osad jest daleko i zbierają, no nie wiem, przez pół dnia taką jedną chustę, bo naprawdę wiele tu nie ma. Ja próbowałem coś na ognisko zebrać, to tylko taka drobnica na rozpałkę, a ogniska paliłem z bagażnika. Widać, że tutaj jest to wszystko sprzątane. A druga, znaczy w zasadzie trzecia osoba, to pan na osiołku robił sobie skrót, bo po co jechać asfaltem? Tutaj tędy sobie po prostu przemaszerował. Na szczęście Safcia siedziała wtedy w samochodzie, a Leniuszek tam poszczekała chwilę, ale pan postraszył ją kijem, ja też krzyknąłem i jak gdyby odpuściła. Ruszamy, zobaczymy, gdzie rzuci nas tym razem los. Mam nadzieję, że na równie fajną miejscówkę. Do później. Przed nami pozostałości po wiosce. Niestety, ale mury nie przeżyły tutejszej pogody.
Mniej więcej na 1000 metrach wioseczka położona. Och, my gdzieś tutaj mieliśmy gdzieś iść, coś zobaczyć, ale jest tak gorąco, 30 stopni. Nie chce mi się, poza tym nie ma tu gdzie nawet zaparkować. Po prawej mijamy miejscówkę z Camp for Night, Park for Night, przepraszam, tu na tym boisku. 50 metrów od drogi.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Właśnie, tak chciałem sprawdzić, byłem ciekawy. A tam nie wiem, kurde, jakaś ścieżka właśnie, to chyba ten nasz cel tam na górze. Można byłoby tu ustać, pójść, zobaczyć, ale naprawdę, naprawdę, o, blisko wioski. Nie, no odpuszczamy, zdecydowanie odpuszczamy. Tutaj zobaczcie, dokładnie widać cmentarz. Niestety pieski zasłaniają, cholera, no trudno. W każdym razie bardzo ładnie położony, z widokiem na dolinę, na ogrody. O, no nie, nic nie widać. 1060 metrów i wygląda na to, że skończył nam się asfalt. No nic, trudno. Będziemy i tak jechaliśmy trójeczką, to teraz sobie najwyżej dwójeczką poszutrujemy. Nie ma tragedii, droga jest zadbana, jakby przygotowana pod położenie kiedyś asfaltu. Jest ok. 30 na godzinę da się jechać, ale jak tak patrzę na licznik, to jedziemy 17. Tak, nawet znaki stoją, że jakiś remont. Ale droga naprawdę fajna, widokowa. Polecam. Numer drogi wyświetla Wam się na pewno na ekranach, ponieważ nie sprawdziłem, nie pamiętam, a nie ma tu internetu, żeby sprawdzić. Że wioska, można powiedzieć, na końcu świata. Ja mam dwie sieci z trzech operujących w Maroku i żadna nie działa. Wyjeżdżamy właśnie z wioseczki nie za wielkiej. Znaleźliśmy dwa sklepy, jeden obok drugiego. Chciałem dać zarobić i w jednym, i w drugim. W jednym kupiłem pieczywo, w drugim poszedłem szukać jakichś innych dziwnych rzeczy. No ale kurde, na siłę, co miałem kupić kolejną kolę i tak wożę już dwie. Ja piję i tyle, że tam wiecie, szklanka dziennie. To nie będę tego woził, więc tylko w jednym dałem zarobić. O dziwo, słuchajcie. <laughs> Z czekoladą znalazłem. W zasadzie to nawet nie spytałem, czy one są z czekoladą. W sumie były tak tanie, że mogą być bez czekolady. Pierwszy raz w ogóle udało mi się kupić croissanty w takim sklepiku. Zazwyczaj są tylko w piekarniach, więc jestem usatysfakcjonowany. Jak nie będzie czekolady, to sobie kupię jakąś nutellę i sobie sam będę nadzienie robił. Także 21 dirhamów wydane. My jesteśmy już prawie 1500 metrów powyżej poziomu morza, ale zaraz chyba będziemy zjeżdżali już w dół. I mam jakieś 40 km chyba do miejsca, w którym jest troszeczkę atrakcji do pochodzenia, jakieś jaskinie, nie wiem, jakieś takie oczka wodne, tego typu rzeczy. Wodospady może, tylko że jest taka susza, jest tak gorąco, że pewnie chyba tylko jaskinie będą funkcjonowały. No ale zobaczymy to, mam nadzieję, że będzie tam zasięg, a to jest podstawa do tego, żebyśmy tam zostali. No, podstawa plus oczywiście kawałek płaskiego terenu na wypizdowie, żeby nie stać w środku wioski, no bo moje psy tego nie zniosą po prostu. A ja już na pewno. To widzimy się wieczorem, dam wam znać, gdzie dojechałem. Zanim powlokę świeżą pościel, prześcieradło, bo robiłem pranko, to pokażę wam jeszcze genialną wprost miejscówkę. Blisko zabudowań, mamy za to super zasięg. Dojazd łatwy, nie licząc jednego przejazdu przez rzekę, tam mnóstwo kamieni. Tu obok jakieś zagrodzone pola uprawne. Natomiast jakieś tam krzaczki widzę, że rosną, natomiast nie wiem, co to jest. Już idę, pokażę wam, jak to wygląda z zewnątrz. Fajnie, bo nie ma na razie much, owadów. O, tak jak wam mówiłem, to jest pogrodzone wszystko. Piękne góry dookoła. Jakieś 2 kilometry do zabudowań, więc w miarę blisko. Mam nadzieję, że nas tu nikt nie wyczai i nie przegoni. Ale teren taki raczej niczyj, no. Nie, tak jak widzicie, kamienie i nic więcej. Mi się bardzo podoba, także trzeba to uczcić. Czerwone winko i jedziemy z tematem. Przepraszam, jakie czerwone? Czerwonego już nie mam. Znalazłem litr białego. Skitrał się gdzieś niechcący. Przelany z takiego pojemnika 3-litrowego. Stał w szafce nieogrzewanym, przepraszam, w niechłodzonym miejscu. Chyba z 2 miesiące i przeżył. Przeżyło, bo to wino. Także wasze zdrowie. Ja znikam.